Mamy zielone. Lewy 5, przechodzi prawy 4 plus. 40. Lewy 6. 80. Schamuj, późny lewy 4 długi. Do prawy 3 plus, wypuść. Przechodzi lewy 4, koniec, schamuj. Do lewy 2 plus, ważny. 170. Schamuj, lewy 3. Przechodzi prawy 3, rondo dookoła. I prawy 4 z ronda. Jeszcze. Jeszcze dalej. Jeszcze dalej. I teraz prawy 4 z ronda. 100. Schamuj, lewy 3. 30. Lewy 6. 80. Schamuj późny, lewy 4 długi. Przechodzi prawy 3 plus, wypuść. Przechodzi lewy 4, koniec, schamuj, lewy 2 plus, ważny. 70. Schamuj, lewy 3. Przechodzi prawy 3 na rondo. I od razu prawy 4, wyjazd z ronda do mety. 80, prostuj przed lotną, 40. Lewy 4, ok. Dziękuję.
Dzięki wielkie.